Kasa fiskalna online NOVITUS One w salonie fryzjerskim. Domyślnie kasa posiada 6 pulpitów niezaprogramowanych. Mamy tutaj kafelki, na których przypisujemy sobie dowolne usługi, towary bądź funkcje. I ja tu mam taką kasę demo, wstępnie oprogramowaną dla salonu fryzjerskiego. Na pulpicie zgromadziłem sobie zaprogramowane usługi w kasie. I jeżeli przeskoczę sobie do usług fryzjerskich, to mam tu wylistowane usługi fryzjerskie, powrót, usługi dla mężczyzn, usługi dla kobiet i tych pulpitów mogę mieć aż 6. Przejdę sobie na usługi dla mężczyzn, wybiorę strzyżenie męskie. Cena niezaprogramowana, więc wprowadzam ją z palca. OK. Zamykam paragon formą płatności gotówka, karta. Tych form płatności może być zdecydowanie więcej. I wystawiłem paragon na 70 zł zapłaconą gotówką. Będzie strzyżenie męskie. OK. Tuszowanie siwizny. Cena była zaprogramowana z góry, w związku z czym kasa nie pytała o cenę. Płacimy kartą i mamy paragon zapłaconą kartą. Z ciekawych funkcjonalności można na kasie nanieść NIP nabywcy. Przykładowo zrobimy sobie takie strzyżenie. OK, i też tą brodę. Dobra. I przed zamknięciem paragonu wprowadzimy sobie NIP nabywcy. Jeżeli ustawodawca w przyszłości wymyśli jakieś PESEL nabywcy, regony i tak dalej, to taka funkcjonalność prawdopodobnie pojawi się w kasie. To będzie kwestia tylko aktualizacji. I zamykamy paragon na przykład gotówką. I mamy paragon z NIP-em nabywcy. Pod zakładką funkcje, najczęściej używane funkcje. Zamykanie transakcji fakturą. Fakturą można zrobić fakturę do paragonu, fakturę korektę, dokonać zwrotu do paragonu, przejrzeć wydrukowane faktury, paragony albo rejestr, ile czego było sprzedane. Raport fiskalny dobowy obowiązkowo na koniec dnia, raport miesięczny, to co znacie Państwo z kas tradycyjnych. Pomoc zdalna, bardzo ciekawa funkcjonalność, mianowicie kafelek uruchamia aplikację zewnętrzną. Po podaniu kodu jednorazowego serwisant może w sposób zdalny zalogować się do kasy i zobaczyć, z czym Państwo macie problem.
Jeżeli chcemy wystawić fakturę, to wprowadzamy sobie pozycję. OK. Otwieramy funkcję, wybieramy fakturę, wybieramy nabywcę. Jeżeli go tutaj w bazie jeszcze nie ma, dodajemy nowego klienta. Kasa z rejestrów GUS CIDG pobierze dane firmy. OK. Możemy zweryfikować jeszcze na serwerze każdorazowo, czy są prawidłowe. Wprowadzić w pole komentarz jakiś dodatkowy opis. I pozostaje jedynie wybrać formę płatności. Tych form płatności może być mniej, to są zawsze indywidualne preferencje. Jeżeli wybierzemy formę płatności przelew, to za pomocą daty albo ilości dni wprowadzamy termin zapłaty. I kasa drukuje fakturę, oryginał i kopię. Na papierze termicznym 57 mm, nie trzeba mieć do tego komputera i jakiejś zewnętrznej aplikacji. Dokument cały czas pozostaje w pamięci urządzenia, w związku z czym jak wejdziemy sobie w faktury, to widzimy wszystkie dzisiejsze faktury, wszystkie wystawione w ogóle na tym urządzeniu. Powiedzmy, że weźmiemy tą ostatnią i wyślemy sobie ją mailem. Wprowadzimy adres odbiorcy. OK. I w programie pocztowym klikniemy tylko wyślij. A tu jeszcze dodatkowe funkcje pierwszy raz. OK. I mail wysłany. Można sobie tylko wyobrazić, jak prosto będzie wyglądało zrealizowanie e-paragonu na tym urządzeniu. Jeżeli wprowadzenie adresu e-mail jest tak proste i intuicyjne jak na telefonie, to zamknięcie paragonu bez wydruku tutaj na papierze, tylko wysłanie go w sposób elektroniczny, będzie bardzo proste i intuicyjne, jak tylko odpowiednie przepisy wejdą w życie. Z ciekawych funkcjonalności ostatni wydruk. Na pewno nieraz zdarzyło się Państwu, że czy to paragon, czy raport dobowy nie został prawidłowo wydrukowany w związku z zacięciem papieru. No to tu mamy taką funkcjonalność, żeby sobie na przykład ostatni paragon wydrukować z pamięci chronionej i kasa wydrukuje niefiskalną kopię ostatniego paragonu. Mamy klawisz raport fiskalny dobowy. Sprawdzamy datę, czy jest prawidłowa. I kasa drukuje nam raport fiskalny dobowy. W kasie online'owej wydruk jest opcjonalny, ten raport wystarczy wykonać, natomiast my zalecamy, żeby tą opcję wydruku pozostawić domyślnie włączoną. Raport miesięczny.
Wskazujemy, za który miesiąc, czy to ma być wydruk pełny, czy tylko podsumowanie. Na kasie online możemy wydrukować podsumowanie. Tutaj mały błąd, bo kasa jest w trybie szkoleniowym, więc pamięć fiskalna jest pusta, nie ma z czego sporządzić raportu. Jeżeli jesteście Państwo zainteresowani naszą ofertą, zachęcam do odwiedzenia strony tti.pl, a w celu uzyskania dodatkowego rabatu czy skorzystania z promocji polecam kontakt telefoniczny bądź mailowy. Dane wyświetlą się za chwilę na slajdzie.